O, dzień dobry. No właśnie. Chcę pokazać śniadanie i pomidorek do tego. Trzy jajka, kiełbasa z gryla. Trochę tłuszczu przyprawiłem. Chcę pokazać. Ola. O. O. Bardzo sympatycznie Anią rozmawiałem dzisiaj. Jestem z tego gorąco zadowolony. O! Ania powiedziała, to lepszy będzie mi dzień. Bardzo uprzejmie z tobą się rozmawia. Sama powiedziała, że po prostu nie spodobało się dla tej ogółem cudownej kobiety. Chce nawiązać kontakt. A sama powiedziała nie od razu. Trzeba pierwsze rozmawiać, poznawać się. Mówi, że nie podobało się, jak wypowiadałem się na temat kobiet, jak takie różne, a to była fikcja, jak to się mówi. O, chlebek wezmę, bo stygnie. No. To też do wyrzucenia jest.
Ale proszę teraz się nie odzywać.
Co?
Teraz proszę się nie odzywać. To nie możesz słuchawkę?
Ja będę czytać po cichu. Ja będę czytać po cichu.
No właśnie. O, chlebek wezmę do śniadania.
O kurczę.
Muszę... O. Ania fryzjerką jest. No, to ma bardzo jest sympatyczną osobą, bo ma kontakt z ludźmi i bardzo z piętnaście minut rozmawialiśmy i bardzo chętnie chcę mieć kontakt. O, piętka. Należy ułożyć śniadanie. Właśnie. A muszę. Mówię o jej koleżanka z chłopakiem chodziła osiem lat. Bo są właśnie, trzeba się ogółem poznawać. O, mleczko wezmę, żeby popić śniadanie. Wcześniej to zupkę tą pieczarkowa z kiełbaską. O. No i powiedziałem, że planuję zęby wstawić, bo mam telefon z Rafałem. Rafał mi dał tam, gdzie on chodzi. O. Nastawiłem wodę.
Mm. Z pomidorem kiełbaska. Trzy jajeczka smażyłem, przyprawiłem. Przyprawa do bigosu, sól, pieprz. Mm. Bardzo dobre. Oj, mówiłem, jak bigos, to powiem, nagram, jak się bigos z marynarkami. Pierwszą się ogółem kiszoną kapustę, pół kilo, zależy il, ile ma tego być bigosu. Do garka jednego wrzucasz. O, taką jak mam ja patelnię, to musi się gotować. W tym czasie, jak się gotuje, kapusta kiszona to musi być wiejska. Trzesz dwie marchewki, pietruszka, seler. Można kupić w sklepie, całe opakowanie jest, to trzeba zetrzeć i wrzucasz to do garka razem z kapustą. A bierzesz większą patelnię, całe to wszystko, to najlepiej boczek podwędzany, taki wiejski. Kroisz plasterki w kosteczkę. To trochę dla, dla Ani opowiadałem przez telefon. Będzie oglądała film, to będzie oglądała, będzie słuchała, będzie może postanowi zrobić sobie. A ma kotka, bardzo lubi zwierzyny.
Na pewno śpi z kotkiem. To potrzebny mężczyzna, bo lubi się przytulać, głaskać. Bo koty takie są. To takie domowe. Będę jadł. Przyprawiłem dobrze. Soli, trochę pieprzu. Mm. Nie ma jak pokazywać, jak się to robi. Bo powinna być jedna osoba, która trzyma kamerę, a druga osoba to przyrządza. Ania fryzjerka. O, do tego mleczko mogę. O, dobre mleczko. Będę jadł. Mhm. Właśnie to na takiej patelni pierwsze oleju się wlało trochę. Kiełbaskę się wkroiło. I to po prostu y, na lekkim ogniu podkręcasz maszynkę do połowy. A jak jest gazowa, są elektryczne też. To na trójkę na przykład. Żeby to nie może mocno się ogółem, y, żeby to się nie przypalało. Mhm. Właśnie dawno nie nagrywałem takiej fajnej jakiejś rzeczy. Wcześniej się nagrywało, jak schabowe sam robiłem.
Fryzjerka. O, sama powiedziała, jak będziesz lajta robił, to możesz do mnie zadzwonić. A ja powiedziałem, że ja nie chcę, żeby widzowie słyszeli twój głos. Ja wolę przez telefon z tobą. Jesteś osobą prywatną, a nie państwową. <laughs> Mm. No, bardzo i dobrze powiedziałeś. Chciałabyś mhm. nawiązać. Sama powiedziałaś, nie pasuje ci, jak się na pewne rzeczy wypowiadam się, ale to ja ci powiedziałem, o co to w tym chodzi. Ludzie ogółem chcą słyszeć też takie rzeczy, ale to ogółem nie jest kulturalne. Mm. No, kiełbaska bardziej takie niesmażone, to takie wyszło tuszone. A na koniec się daje pomidorka do smaku. Przyprawy się daje sam raz. Ja tak dałem, to nie słone, trochę soli, <gasps> trochę pieprzu. No. I od razu wlałem wodę do tej patelni takiej, to robiłem bigos, żeby odmokło, to szybko się ogółem.
Mm. O właśnie, też mówię po rozmowie idzie śniadanie zjeść. Ja na samego rana to zupkę zjadłem. Chińską, pieczarkową. No, z kiełbaską. Mm. O. No ogółem się zdziwiłem się, że taka kobieta fil- filozofią się interesuje. Młoda kobieta. Trzeba właśnie w życiu jedną osobę znaleźć, nie latać jak wróbel po gniazdach i szkodzić, tak jak pewne kobiety mi też szkodziły. Właśnie rozmawiałem też na ten temat.
Próbują no, no, nawiązać kontakt. Obiecują, nie wiadomo co, jakby spadła z księżyca. Mm. Mm. Mm, bardzo smaczne. No jak już kończyliśmy, mówię, to powiedziałem, że a właśnie idę robić śniadanie, na śniadanie idę. A ja mówię, to smacznego ci życzę. No i od razu był uśmiech na twarzy. Uśmiechała się. Powiedziałem, że bardzo miło jest osobą sympatyczną. Podziękowałem za tę rozmowę. To mówię, to pierwsza rozmowa. To ogółem poznałaś przez telefon, a to wychodzi inaczej, jak się nagrywa. To trzeba ogółem, to też psychologia jest, nagrywanie. Uprzejme filmy trzeba nagrywać. Mam ten nowy kanał, a w sobotę będę na tamtym. To będzie ogółem kanał zapasowy. Tu też będę wrzucał filmy. Nie tak dużo filmów będę wrzucał jak na tamtym kanale. To ogółem, żeby w jakiś sposób rozwiz... Y, o, przepraszam. Rozwijał się drugi kanał. A to dobry, dobry tytuł wymyśliłem. Bo miałem kanał, co zbanowali.
Major Suchodolski, a teraz jest dodane z Bombasu. A wcześniej miałem tamten kanał, to Wojtek z Bombasu. Tu widzicie, coś do jednego się łączy. A są takie kanały, które ogółem zabierają, przerabiają filmy moje na Facebooku, się źle wypowiadają, ale ja to tym się nie przejmuję, ja muszę pilnować siebie. Mm. Mm. No i na tym kanale właśnie będzie powyżej piętnastu minut film, bo mam tak ustawione. Mamy drugi sierpień, no za dwadzieścia pięć dni urodziny mam. To myślałem, że będzie inaczej, ale to może taki prezent urodzinowy, że mam nową dziewczynę. Poznajemy się. To taki prezent urodzinowy, bardzo dobry. Mieć sympatyczną dziewczynę. Mm. Trzeba pracować.
Powiedziałem, że mam działalność, ogółem dobrze zarabiam, dużo podatku muszę płacić. A ta wspaniała osoba powiedziała, że ale mi ogółem nie interesują twoje pieniądze. Pieniądze są potrzebne, mogę powiedzieć, do życia. No z Piaseczna, a byłem w Piasecznu kiedyś. Ja i mówiłem, że niedaleko jest, mówiłem, jezioro. A bardzo dawno temu. Pamiętam stary dworzec taki jest. Może teraz po remoncie, może taki starszy. Tak jak kiedyś w Białymstoku było. No, może po remoncie. Tak jak kiedyś we Wrocławiu byłem. To był stary też dworzec, a tam ulewa była. Zalało to wszystko, nowe jest. Galerie, nie galerie, wszystko jest ogółem nowe. Może dobrze się tak się stało, że... No to też może zadziałało to, że apelację taką do kobiet, że poszykuję po z Paulinką po prostu nie będę, już nie będę pisał. No, żyła rok czasu z Turkiem. No, Turek zrobił dziecko. No to ona sama właśnie po powiedziała, że to ogółem nie jest za bardzo Boże. Trzeba wziąć ślub, wtedy można dzieci robić. O, chyba dobry jest przepis na ten temat. Na pewno dobrze wypowiedziałem się.
Mm. Sami widzicie. Mm. Dobry zwar z wiadra. Bo ziemniaki gotował, całe obierki, nie obierki, całe było i śmierdziało. To mówiłem, trzeba. Ja zobaczyłem, jakie tam jeszcze rzeczy, które niedobre. Ma banany były jeszcze dwa chyba, już też psuły się. No.
Wojciech, mogę coś powiedzieć?
Nie, nie możesz. Jak ja nagrywam, to po prostu na swoim kanale nagrywaj, ponieważ już ta kobieta powiedziała, że są niekulturalne niektóre moje filmy i na ten temat się nie chcę wypowiedzieć. I ogółem pozdrawiam gorąco moją fryzjerkę. <laughs> Ja też umiem strzyc. A sam, sam mówiła, ona widziała.